Smutne dni, grubą kreską świat pomaluje ci na niebiesko. Menago mówi, że przelewa siano. Miał za rok, ale wiem, co będę miał dziś. Jeszcze ze mnie jest bachor, jeszcze będziesz dumna, mamo. Ci, co mnie już kochają. Uuu.
Rafalek wpłacił sto pięćdziesiąt złotych. Widać, że masz dzisiaj dużo energii, to super, tak trzymaj.
Dziękuję bardzo, że to doceniasz i tak się streamuje, widzowie. To jestem ja, Daniel Magical, a to są Gwiezdne Wojny i niespodzianka na dzisiaj, na dymy. Lecimy, serduszka! Zapraszamy! Chodź!
Polska rodzinka! Polska rodzinka! Polska rodzinka! Polska rodzinka! A, siema!
Cześć!
Haha.
Witaj w naszych skromnych, śmierdzących progach!
Polska rodzinka! Polska rodzinka!
Au, au, au!
Au, au!
Polska rodzinka!
Polska rodzinka!
Au, au, au!
Au, au, au!
Polska rodzinka! Au, au, au!
Polska rodzinka! Siusiaki!
Myślę, że jestem naćpany, czaisz to?
Jo?
Nie, to nie narkotyki. Wyspałem się, mam witaminki w sobie i nie mam powodów do smutku. Jestem szczęśliwym człowiekiem, udało mi się coś wygrać w życiu. Jestem mega szczęśliwy, znam super osoby i... I trenuję sobie, nie?
No.
I trenuję sobie.
No i fuck you.
No chciałbym, fuck you, trochę ja, kurde.
Ty.
Eee, dobrze, pani Gosia za chwilę wjeżdża. Lecimy, widzowie, jedna z gwiazd, witajcie w sobotni wieczór. Mam nadzieję, że zapewnimy wam dzisiaj dużo rozrywki. Wczoraj zamulaliśmy, ale myśleliśmy, że już będzie koniec, ale tutaj się nie da skończyć. To jest niekończąca się historia, przygoda.
Opowiesz.
Zapraszamy Gosię!
Opowiesz.
Ćpun, a ty pij, że ćpun. Ty mówią, że ćpun jestem, ty, że ćpałem dzisiaj.
Jo! Wszyscy ćpamy! Mokre przed mną!
Kochanie, na pamiątkę naszego wspólnego życia pragnę ci dać coś niepowtarzalnego.
Dalej!
Jedną z tych cudownych,
Goście do nas jadą, mówiłem ci?
Tak, słyszałam właśnie.
Dawaj.
tańczących na niebie gwiazd.
Jazda.